Wsiadaj, bracie, dalej już, to jest dzielny superbus w drogę. Ruszaj z nami. Sami Harry, każdy z nas na przygodę, dobry czas wszystkich zapraszamy. Dzielne busy, czy to słońce, czy to deszcz. Dzielnym busem jedziesz, bracie, tam gdzie chcesz.
Autobusy. Wielki mecz. Zapowiadał się ekscytujący dzień. Po drugiej stronie miasteczka zaczynał się właśnie wielki mecz. Witamy na dorocznym meczu futbolowym w Chumley. Oto pierwsza drużyna, autobusy z Pokrzywkowa. Przy ławce rezerwowych zaparkowali Stefani, Arnold i Sami. Chciałbym zagrać, Arnoldzie. Musisz podrosnąć. Będąc autobusem niełatwo grać w piłkę. Oto druga drużyna, autobusy z Chumley. Roger dumnie poprowadził drużynę na boisko. Susan, Penny, Colin, a w bramce Harry. Powodzenia, Roger. Życzymy szczęścia. Zaczął się mecz. A więc do dzieła. Roger popędził naprzód i podał piłkę do Susan. Proszę bardzo. Co robić? Co robić? Podaj do Colina. Colin popędził z piłką. Szybciej, Colin. Świetnie. Tak, trzymaj. Colin wymanewrował resztę autobusów i zdobył punkt. Wspaniale, świetnie, hurra! Aż kręci mi się w głowie. Mecz trwał w najlepsze, gdy Roger został zaatakowany przez inny autobus. Z drogi, staruszku! Nagle stało się coś okropnego. Roger się zepsuł, a drużyna przeciwników zmierzała do bramki Harry'ego. O nie! Przeciwnicy strzelili bramkę. No nie! Roger nie mógł już grać, więc Arnold odholował go z boiska. Zostaliśmy tylko we czwórkę. Co my zrobimy? Ruszaj, chłopcze, pokaż, co potrafisz. Sami dostał szansę i pomknął na boisko.
Dobrze, autobusy, dajcie gazu! Pędził niczym wiatr w kierunku bramki przeciwnika. Dobra robota, Sami. Świetnie, uda ci się! Jednak w chwili, gdy właśnie miał strzelić gola, został sfaulowany. I przyznano mu rzut wolny. Publiczność zamilkła. Aż nie mogę na to patrzeć. Może być ciężko. Nie wiem, czy Samiemu się uda. Na szczęście udało się. Świetnie, Sami. Dobra robota. Bardzo dziękuję. Gdy sędzia odgwizdał koniec meczu, okazało się, że wygrały autobusy z Chumley. Jesteśmy mistrzami! Jesteśmy mistrzami! Tamtej nocy wszyscy zasnęli, zanim pan Spektor zdążył zamknąć drzwi. Wszyscy oprócz Samiego. Dobrze się spisałeś, Sami. Jesteśmy z ciebie dumni. Czuję się taki szczęśliwy.
Dzielne busy, Sami, Harry, Susan, reszta też. Dzielnym busem możesz jechać dokąd chcesz.
Wersja polska na zlecenie Charisma Entertainment Group, Studio Eurocom. Tekst Michał Urzykowski. Czytał Cezary Kwieciński.